Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie z serii gry World of Tanks. Dziś w programie zajmiemy się tematem czołgu premium, a mianowicie moje top 5 czołgów premium. A więc zaczynajmy. Na miejscu piątym Lorraine 40T. Kiedyś był to dziewiąty poziom, czołg średni, dzisiaj również jest to czołg średni, lecz zmieniono go na ósmy poziom i został wybrany czołgiem premium. Działo z czterema pociskami, przeładowanie pomiędzy nimi to tylko 2,5 sekundy, średni damage 300 na strzał, penetracja 232 na pociskach zwykłych, na goldowych mamy aż 263, minus 8 stopni opuszczania armaty. Mobilność jest bardzo dużą zaletą tego czołgu, jak również ten magazynek. Czołg jest w stanie rozpędzić się do 60 km na godzinę. Teraz mamy miejsce czwarte, a na czwartym miejscu chiński Tedek 8 poziomu Wz 121-FT. Średnie uszkodzenia tego niszczyciela na strzał to 440, penetracja na pociskach zwykłych wynosi 248, 310 natomiast mamy na pociskach goldowych. Działo ładuje w około 8 sekund, czyli jest to świetny tutaj, na świetnym poziomie stoi DPM tego niszczyciela. Bardzo dobre tutaj ładowanie, w te 8 sekund jest pocisk, dobra penetracja, także super niszczyciel. 120 pancerza na przodzie kadłuba, ale no, w starciu 1 na 1, gdy ruszamy się tym czołgiem na boki, jesteśmy w stanie naprawdę bardzo dużo odbić tych pocisków i wyciągać jak najlepsze bitwy, także polecam. U mnie akurat w zestawieniu ten czołg, ten niszczyciel czołgów wylądował na czwartym miejscu. Także jak najbardziej przyjemny niszczyciel. Przejdźmy teraz może do miejsca trzeciego, a na miejscu trzecim ląduje Su 130pm, czyli ósemka rosyjska, niszczyciel czołgów. Czołg, który mam akurat z maratonu, bodajże z 2018 roku. Również ósemeczka, premka. Uszkodzenia na strzał bardzo duże, ponieważ aż 520 średnich uszkodzeń. Penetracja na pociskach zwykłych wynosi tutaj 243, czyli bardzo dużo, oraz 320 na pociskach goldowych. Ładowanie działa w zależności od tego, jak mamy wyszkoloną załogę, jakie perki oraz jakie dodatkowe, że tak powiem, modyfikacje mamy zamontowane od 11 do 12 sekund. 1100 HP, minus 7 stopni opuszczania działa armaty, 65 km jest w stanie taką prędkość osiągnąć ten czołg. Także jesteśmy, no, możemy bardzo szybko zmienić pozycję. Dobre maskowanie, powiedziałbym, że bardzo dobre. Siata, lorneta, zestaw idealny na ten czołg. No i to działo, które jest rewelacyjne, rewelacyjne uszkodzenia zadaje na strzał. Także w moim rankingu top 5 czołgów Su 130pm na trzecim miejscu. Tutaj jak widzicie bardzo duże uszkodzenia zadaje. Przejdźmy może teraz do miejsca drugiego, a na miejscu drugim melduje się nam czołg IS 3A. Jest to czołg radziecki IS 3 Autoloader. Czołg z paczek świątecznych, przynajmniej ja wygrałem go w paczkach świątecznych. Jest to magazynkowiec, 3 pestki w magazynku, które możemy wystrzelić co 3 sekundy. Średnie uszkodzenia na tym czołgu to 390. Pociski zwykłe z penetracją 221, goldowe 270. Pierwszy pocisk ładuje się nam w jakieś około 16 sekund. Na drugi potrzebujemy 13 i na trzeci około 10 sekund. Wytrzymałość tego pojazdu to 1550. Wieża pancerza ma 249, kadłub natomiast jedynie 110. Opuszczanie armaty tylko minus 5%. Ten czołg znalazł się u mnie na drugim miejscu, a nie Defender, ponieważ lepiej gra mi się właśnie IS-em 3A. I na pierwszym miejscu nie kto inny jak Progetto 46, czyli włoski czołg średni 8 poziomu. Czołg również premium. Mam go z maratonu, był dostępny w sklepie premium i paczkach świątecznych, bodajże w ostatnich tych paczkach świątecznych, tak. Mamy tutaj 240 średnie uszkodzenia na strzał, penetracja na pociskach zwykłych 212, na goldowych 259, 3 pociski w magazynku z automatycznym doładowaniem, do tego mobilność i mamy coś rewelacyjnego, czyli czołg bardzo wszechstronny, możemy nim szybko kogoś oflankować, oddać 3 strzały, odjechać. Minus 9 stopni opuszczania armaty, 1400 hapsów, także nic dodać, nic ująć. Pancerz, wiadomo, kartonowy, ale jest to średni czołg. <clears throat> No cóż, także to jest moje top 5 czołgów premium, które akurat posiadam. Te czołgi, które mam w garażu, są tutaj. Nie ma tutaj czołgów, którego nie byłoby u mnie w garażu, także dziękuję za dzisiejszy odcineczek. Trzymajcie się ciepło, powodzenia na polu bitwy. Cześć!